Znowu ja, witajcie ponownie. Dzisiaj w króciutkim filmie pokazującym Wam nowy produkt na sklepie. A czy to jest stary produkt, ale w nowej odsłonie, ponieważ jest u mnie i jest mój i świeca podwójnego działania. Żeby nie było, że wróżka Joanna nie zajmuje się sprawami miłosnymi. Ja zawsze Was od tych miłosnych rytuałów odstraszam, bo ich nie lubię, dlatego że wiem, że działają w tym momencie, kiedy mogą pomóc, wspomóc, oczyścić przestrzeń, wyrównać drogę między osobami, natomiast nie działają, znaczy działają, ale się nie robi takich rzeczy jak spętania, czyli działanie na siłę, bo on mnie kocha i ma wrócić. Jak kochałby, to by nie odszedł, proste. Także tak, ale pojawiła się świeca Ogień Miłości. Słuchajcie, świeca podwójnego działania, różowo-czerwona. Także żeby nie było, że się miłością całkiem nie zajmujemy, ale urokiem miłosnym, nie spętaniem, nie zmuszaniem, nie naruszaniem wolnej woli, tylko pomocą. Po to jest magia, żeby pomagać. Zawsze należy dodać na końcu dla dobra wszystkich, bez szkody dla nikogo i wtedy wiadomo, że na siłę nic się nie zrobi. Słuchajcie, yy, świeca składa się z dwóch kolorów wosku. Jest to świeca naturalna. One przeważnie mają około dziesięć centymetrów, centymetr półtora w podstawie. Te świece, gdyby tak palić się normalnie, to do dwóch godzin spalają się, więc są bardzo dobre na rytuały, z tego względu, że są nieduże, niewielkie, małe, a swoje działanie mieć mogą. Pamiętajcie, że oczywiście możecie sobie kupić dwie świece, która będzie jedna czerwona, druga różowa, wyjdzie na to samo, <clears throat> ale jak ktoś jest gadżeciarzem i ktoś ma ochotę na taki magiczny przedmiot jak świeca podwójnego działania, a też trochę jest tak, że tyle ile intencji i uwagi włożymy w nasze działania magiczne, tyle potem z tego wynosimy, to oczywiście zapraszam do sklepu. Nie sprzedajemy produktu jako świecy, tylko produkt jako usługę. Masło maślane. Ale jak to wygląda? W momencie, kiedy zakupicie u nas właśnie Ogień Miłości, przysyłacie imiona i daty urodzenia. I to jest świeca naładowana intencją, gdzie możecie ją spalić z odpowiednimi słowami. Intencją wobec konkretnej pary. Dlaczego? Dlatego, że tak, czerwony kolor wzmacnia energię potencjału.
Wzmacnia w ogóle. Różowy kolor znowu działa na poziomie tych emocji płynących z serca, czyli mamy ogarnięte tu jakby i podstawę seksualną, i platoniczną sercowość. Więc jeżeli jest para, w której ogień miłości już troszkę przygasł był, to ten ogień miłości można spróbować wzmocnić, ale oczywiście wszystko potem zależy od naszego działania, ale tu już ścieżkę taka świeca otwiera. Także bardzo fajnie. Macie nawet na stronie naszego sklepu, ja sobie zaraz otworzę, strona naszego sklepu w w w kropka pentagram j w kropka a b c dwadzieścia cztery kropka p l. Ja już się tego nauczyłam, nawet jestem z siebie dumna po prostu. E, możecie wejść, są dwie świece podwójnego działania, jedna na sprawy urzędowe, przebój, przebój po prostu, znaczy ja wiem, jak to działa, wiem, co ja tym załatwiłam i dokładnie tak. Natomiast świeca miłosna podwójnego działania jest z zaklęciem, żeby nie było, że bez zaklęcia. Otóż, jak to wygląda? Zamawiacie świecę na sklepie, piszecie w uwagach imię, datę urodzenia, imię, datę urodzenia. Ja już wtedy wiem, że to jest dla pary. I oczywiście to wy możecie ominąć całą etykę wróżebną i sobie, nie wiem, próbować przyciągnąć Mietka, który ma żonę i dzieci. Zapomnijcie, to nie moja magia. Także od razu lepiej nie kupujcie. Natomiast jeżeli chcecie wzmocnić miłość, przecinek przyjaźń, przecinek stosunki ym, międzyludzkie, przecinek znajomości, przecinek pani ma być bardzo życzliwa, przecinek chciałbym pozałatwiać, to jest właśnie taka świeca, która na to pomaga. Bo mam tak, wzmacnia uczucia na każdym poziomie. Wy zawsze wszystko macie na sklepie, tylko czytajcie. Różowy kolor wzmacnia wyższe emocje. Czerwień palony jest dla namiętności. Pomaga przyciągnąć lepszą do nas miłość, czyli również dla osób samotnych, żeby miłość przyciągnąć po prostu. Wzmacnia więzy rodzinne, wzmacnia więzy przyjaźni. Dedykowana osobom samotnym dla znalezienia partnera i osobom w związkach dla wzmocnienia uczuć. I jak dostajecie już taką konsekrowaną świecę dla siebie, to wtedy zapalacie ją najlepiej w piątek. Ze słowami. Dla osób samotnych. Niech magia moja działa, niech wspierają mnie cztery żywioły, by odnalazł mnie właściwy partner, co na miłość jest już gotowy. Niech będzie dla mnie najlepszy, niech będzie dla mnie bezpieczny, niech serce do mnie skłoni i pasuje do mnie jak rękawiczka do dłoni. Także macie te zaklęcia podane, żeby tutaj nic nie pominąć. I świeca spala się do końca, resztki można połknąć, przemielić, żartuję. Zakopujemy, powierzamy żywiołom. A dla osób w związku jest taki, takie zaklęcie. Dla mnie i dla niego, wy cztery żywioły, na straży miłości staniecie pospoły. Ogniu dodaj pasji, wodo łagodności, wietrze zrozumienia, ziemio konkretności. Ogniu wzmocnij siłę, wodo wzmocnij serce, wietrze wzmocnij myśli, ziemio wzmocnij ręce. Czyli prosto. Zamawiacie, podajecie intencję, czyli dwie osoby, czarujemy, wysyłamy. My się dzielimy. Ja czaruję, Dorota wysyła. I wy zapalacie z tymi słowami na konkretną intencję. Pozdrawiam wszystkich, którzy są na czacie teraz.
I co? Lokowanie produktu. Ogień miłości. Zajrzyjcie na sklep, dlatego że tam jest jeszcze moja ulubiona urzędowa podwójnego działania, o której już macie na YouTubie filmik. Pod każdym produktem staram się zrobić dokładny opis i staram się umieścić filmik taki jak ten, który pewnie jak się zbuforuje, to jutro już będzie na sklepie. <laughs> Także do zobaczenia, buziaki dla Was i co? I o dwudziestej pierwszej, jak mi się filmiki zbuforują i będę miała dobry przesył internetowy, spotykamy się na wieczorze z wróżką. Pamiętajcie o łapkach, lajkach, o udostępnianiu, o tym, że ja coś mówię, ale Wy coś róbcie. Do zobaczenia. Pa, pa.